Cześć, nazywam się Piotr Banach i jestem szczecińskim muzykiem. Różne kapele, aktualnie Indios Bravos, z tych takich, które funkcjonują gdzieś tam i możecie, możecie znać. Mam powiedzieć o płytach i zaprosić Was przede wszystkim na Record Store Day, po to, żebyście mogli na przykład nabyć takie płyty. Między innymi ja pokazuję te, które są dla mnie ważne, które mnie ukształtowały, ale tych płyt, gdybym miał ograniczyć się do dwudziestu, to miałbym problem, a co dopiero do, do dwóch, czy tam do, do jednej, jak w pierwszym momencie usłyszałem. Dlaczego te? Dlatego płyta Pink Floyd The Wall to jest taka płyta przełomowa i nie tylko dla mnie, wiele osób się na niej wychowywało. I to jest moje abecadło muzyczne, obok Beatlesów, Purple, Pink Floydzi. Ja wiem, że to na dzisiejsze czasy może trochę trącić myszką, ale ja już mam swoje lata i ja się po prostu na tym wychowywałem. Tutaj nie ma słabych rzeczy na tej płycie, nie ma słabych dźwięków, nie ma e, niczego takiego, do czego ja mógłbym powiedzieć, tu się nie udało. Podchodzę do tej płyty trochę z pozycji kolan, jako totalny jej fan, więc pewnie nie jestem obiektywny, ale skoro była to płyta, która się chyba najdłużej w historii mm, muzyki rockowej utrzymywała, może to się już zmieniło w tej chwili, ale ja pamiętam, że ona przez wiele, wiele lat okupowała e, listy główne, tam górne miejsca list sprzedaży. No i, i przede wszystkim jak słucham muzyki wielu wykonawców, to echa Pink Floydów, echa The Wall pobrzmiewają. Drugą, którą wyciągnąłem, to Hair, soundtrack z filmu Hair, na który chodziłem <laughs> jako młody hippie z wielkim e, zamiłowaniem, uwielbieniem. Byłem na kilku seansach pod rząd, e, bo, bo się utożsamiałem, sam byłem wtedy młodym hipisem. Ale mm, hipisi hipisami, natomiast muzyka tutaj zawarta. Nie wiem, czy ta płyta to sprawiła, czy po prostu miałem takie jakieś predyspozycje. Bardzo lubię muzykę z musicali. Moim marzeniem jest w ogóle kiedyś zrobić jako mu- muzyk y, musical. No i jeden z tych musicali dla mnie najlepszych. Fajna, funkowa muzyka, niesamowici wokaliści, niesamowici muzycy. Też takie moje e, muzyczne abecadło. Jeżeli będziecie e, w sobotę na Off Marinie od godziny dwunastej, możecie już tam zacząć szukać takich płyt po stoiskach. Record Store Day. Zapraszam. Mnie nie będzie. Jestem w tym czasie w, w tym czasie w trasie na koncercie gdzieś, ale gdybym był, to na pewno e, szukałbym kolejnych być może dla mnie mi- milowych płyt albo takiego kolejnego abecadła. Idźcie, sprawdźcie to.